Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj znowu zagramy w Brawl Stars. Najpierw mały opening, jak zawsze na początku odcinka każdego. I oczywiście nic z tej skrzynki, z tej też pewnie nic będzie, tak jak wiedziałem. Zarąbiście, świetnie. To może coś z Big Boxa? Nic, dobra. Okej, dobra. Niezłe nic. Yy. Dobra. <laughs> Dobra. To niezłe te manionki się tu odwalają. Yy, a tak a propos nowego zadymiarza, to mam Rosę tutaj. Pa, zoba, elo. dziewiętnaście. dziewiętnaście, dziewiętnaście. Ja mam, oś, ja mam jedenaście, kurde no. Kurde, belek, felek, kartofelek. Zagramy. Napad. Czemu nie? Czemu nie? A zagramy napad, bo napad zawsze na propcie. O, zawsze na propcie napad. Uuu. Uuu. No, oczywiście Barley jak zawsze pierwszy musi zginąć, bo Barley to taka słaba postać. <laughs> Nie, nie zdąży X D. You been served. Sir. Kurde, no nie, no nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. Ulta, ja muszę mieć ulta, żeby wygrać tą grę. Dzięki za ulta, dzięki. Dzięki ci, ej. Dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki, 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 dzięki. To dwa tysiące mi zadał. Chcecie? Ja bym się przelogował na moje konto stare. Z paroma tam postaciami. No paroma. To musi być pod tym odcinkiem. Yy, lag mózgu. Dobra, piętnaście, piętnaście łapek też spróbuję zrobić. Odcinku. Respie, respcie się. Stefan. Oni mają osiemdziesiąt trzy, a ja mam sześćdziesiąt dziewięć.
Nie! Chciałem zrobić im serek Hochland. Normalnie. Tak, o, chciałem im zrobić serek Hochland. Jubin ser, ser Hochlandek. Jubin ser Hochland. Gdybym nie wypuścił tą bombę, to i tak bym nie zabił na hit. Teraz tak. Teraz tak. Trafiłem? Trafiłem. Wypierdzielaj stąd modlitwa. Prayer, gość. Prayer. Nazwał prayer. Może to miał być skrót od pro playera. Kok, nie wchodź mi teraz do pokoju, nie. Mm, przegrałem. Mm. No w sumie kto by się tego spodziewał, Barleyem? Kto? Ciekawe kto. Ach, dobra. O, ósmy level, fajnie. Mm. Hmm. Chcesz w ogóle z moich przyjaciółek? No oczywiście, że nie. A ile ja mam przyjaciół? <gasps> Wszyscy wyszli! O to gnoj. <laughs> Tak, nara. Od ilu? Jej! Muszyn, jej! O Jezu, co ja też? Ti. Ym... Dobra, w następnym odcinku coś... Czy to... Nie, to nie jest ten majonez. Majonek. No, nie. Pod... Ej, powiedzcie mi, wytłumaczcie mi, na co ju... <laughs> Ludzie... Kurde no. Ludzie nazywają się na przykład Manojek jak mnie. No cześć. Znaczy, po co ja wziąłem? Czemu ja wziąłem solo jak to duo? X D. Pozdrawiam Korka. Nie wiem, kto to jest nawet, ale pozdrawiam. Pozdrawiam, bardzo pozdrawiam. Co? Korek, cieszysz się? Chyba tak. <laughs> Nie wiem. Dobra. Bęk, bęk, bęk. No zabrali nam parę cubesy za chamień. Co ty, kurde, co ty sobie myślisz, że będziesz mi tak parę cubesa zabierał, no? Co, co, co ty sobie myślisz, gościu? Co? Potał, potałach, nie? Korek, nie zgin tego, bo... No idź, idź. No, albo zostaw. Nie! Po co ty wysiadłeś na środek? A w sumie zresztą. Kogo by to... dziesięć parę cubesów ból.
Ciekawe. Dobra. Elo, ja ją dojadę, ja ją dojadę, ja ją... No dojechałem. No nie, to korek. Świetnie, korek, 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 korek. Korek. Właśnie, ile korek ma tych? Tysiąc. Build the power of... O, dobry jest. Ej, ja chcę mieć więcej znajomych. <laughs> A on się tymi skrzynkami zajmie, dobra. To ja pójdę gdzie indziej. Korek zajmie się tymi skrzynkami, bo ja chcę wygrać tą rundę tym razem. I, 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 i. I, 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 i. Wynoście się stąd, dobra, dziękuję. Yy. Boję się tu wchodzić trochę. Tak troszeczkę. Więc mówiłem. Wiedziałem, no po prostu wiedziałem, no. No to było tak do przewidzenia. I powiadamcie mnie w komentarzach, czy wrzuciłem filmik, filmik, gdzie trafiłem Poco za pierwszym razem. Jak nie, to bardzo was przepraszam i piszcie co chcecie, w ogóle jakie gry, pewnie tylko Brawl Stars. <laughs> Każdy lubi Brawl Stars, bo każdy kocha Brawl Stars, bo Brawl Stars jest najlepsze, Brawl Stars to, to gra życia. Y, dobra, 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 dobra. Chciałem sprawdzić, czy mam cięcie, to wszystko się... O! Tu jest... A, ma tylko jeden. Odwołuję wszystko, co powiedziałem. O Boże, korek, nie lubię. Korek, nie, nie rób mi tego, korek, nie. O Jezu, korek. O Boże, o ja. Na nie, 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 nie. O, zaraz będę miał drugą skrzyneczkę. Ojej, dwie sk- znaczy dwie skrzyneczki będę miał. Jej, opening dwóch skrzynek w trakcie odcinka. Uuu, czyli mam trzysta pa- tych <laughs> trzysta parę cubesów na sto procent. Nie, trzysta pucharów mam. Dobra. Yy. A właśnie, opowiem wam historyjkę, gdzie jak dropnąłem Gina. Znaczy, najpierw dropnąłem Tarę. Opowiem wam historię, jak dropiłem mityki. Najpierw dropnąłem Tarę, nie wiem, jakieś trzy cztery miesiące temu.
I y, jakieś dwa miesiące później dropnąłem Gina z Megaboxa i powiedziałem, no okej. Potem powiedziałem, że będę polował na punkty... Najp- znaczy, najpierw powiedziałem, że będę polował na Gina, ale Gina miałem i takie... A Bartek mnie poprawił i powiedział, ej, ale ty nie, przecież masz Gina. A, to ja powiedziałem, a to na punkty do Gina i z pierwszej skrzynki od razu dropnąłem Mortisa. Nie no, dobrze. To nie jest żaden ten żarcik, głupi, głupi hehe żarcik. Żarcik od he, he, heszka, heszek. Pozdrawiam Heszka iks de. Ewa Kuka, Heszek. I, I chcecie dalej, żebym nagrywał z Humim czy z kimś innym? Z Faucerem! A, dojadę cię, gościu. Nie, nie dojadę, nie ma szans. To akurat jest niemożliwe. Ona ma tyle. Ej! Dwie szelki w teamie są! O ty! Ja najpierw chcę tą z trzynastoma par... O. Czemu ja nie mogę zrobić wina na tym odcinku? A może dlatego, że gram z jakimś korkiem. Czołkiem X D. Nie, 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 nie obrażamy nikogo. Dobra, mamy dwie skrzyneczki. Elko. Elko, dobra. Kurde, nic nie było, no. No, nie no. Skrzyneczka, ta? Nie. Nara. Um, um, e, ja będę się z wami żegnał, bo taki trochę przydługi ten odcinek, więc cześć!